W sobotę w hali sportowej Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Wolsztynie rozegrano turniej siatkówki. Organizatorem było Towarzystwo Sportowo-Rekreacyjne Oldboy. Startowało 5 drużyn: Obra, Belferek, WFM Wiórek, Niespodzianka oraz gospodarze Oldboye. Turniej był niezwykle zacięty. Poszczególne pojedynki miały bardzo wyrównany poziom. Ostatecznie w finale zmierzyły się drużyny Obra i Belferek. Po zaciętej pięciosetowej grze wygrał Belferek, zdobywając w ten sposób tytuł mistrza turnieju. Takie imprezy będą organizowane częściej, gdyż prowadzą do rozwoju fizycznego, co jest szczególnie ważne dla starszych panów, a także propagują sport, a w tym konkretnym przypadku siatkówkę. Rozmawiam z panem Andrzejem Lisieckim, trenerem Gromu. Proszę pana, kto jest organizatorem tego turnieju?
Organizatorem turnieju jest Towarzystwo Sportowo-Rekreacyjne o nazwie Old Boy. I my w zasadzie tworzymy taką grupę, która systematycznie sprawdza się i trenuje różne dyscypliny sportu, ale już od kilku lat organizujemy turniej tak zwany noworoczny w piłkę siatkową i dzisiaj właśnie odbył się kolejny, ostatni z cyklu tych turniejów.
W jakim celu go zorganizowano?
Po pierwsze, żeby dać szansę ruchu, żeby mogli sobie pograć tak zwani starsi panowie. Po drugie, jest to na pewno propagowanie w ogóle ruchu sportu, no a w tym konkretnym przypadku propagowanie piłki siatkowej.
Jak pan ocenia tę imprezę?
Wydaje mi się, że o poziomie sportowym trudno jest mówić, jeżeli sprawa dotyczy rekreacji, ale jeśli chodzi o nasze możliwości, to wydaje mi się, że coraz więcej pozyskujemy chętnych, bo należy o tym wspomnieć, że przy fabryce mebli powstała grupa sportowa, którą dzisiaj nazwaliśmy Wiórkiem i oni chyba stanowili dzisiaj takiego czarnego konia, taką niespodziankę. Zajęli trzecie miejsce jak na premierę w tym turnieju, to uważam, że rewelacja. Faworyt turnieju z kolei koło zwane Niespodzianką, niestety sprawiło niespodziankę i zajęli dopiero czwarte miejsce. Ale również swego rodzaju niespodzianką jest fakt, że my jako organizatorzy, czyli jako klub Old Boy, zajęliśmy piąte miejsce. Ogólnie uważam, że impreza, jeśli chodzi o organizację, o przebieg, o sprawność, dobra. A poziom sportowy, no taki, jakie są nasze obecnie możliwości.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.